Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was na kolejny odcinek z gry Fallout Shelter. Mieliśmy małą przerwę od gry i mówiłem, że będzie jeszcze ostatni odcinek, spokojnie, to jest przedostatni odcinek. Dlaczego śpieszę wam z wytłumaczeniem? Dlatego, że chciałbym wam pokazać, bo część osób się oczywiście dopytuje, kiedy będzie ten ostatni odcinek, kiedy ta końcówka serii w końcu. Ja cały czas zbieram, jak widzicie, pieniądze, żeby cokolwiek tu rozbudować, ale w tym odcinku chciałbym wam pokazać coś innego. Jak dobrze wiecie, zapewne, kiedy wrzucam ten film, jest okres taki na Halloween ogólnie, święta duchów i tak dalej. I co twórcy z Fallout Shelter postanowili stworzyć? Postanowili przerobić jadalnię pierwszopoziomową właśnie na taki, nie wiem, pokoik halloweenowy troszeczkę. Jak się wsłuchacie, teraz będę przez chwilę cicho, to jest nawet taka specyficzna muzyka. No. Jest, myślę, dosyć ciekawy akcent, bo no nie musieli tego wprowadzać, tak? To jest jakiś tam mały update, który sobie wpadł, ale jest, ale jest. Co muszę wam powiedzieć, kolejka jest strasznie długa, cały czas ktoś tutaj chciał dochodzić, tutaj mamy zresztą, możemy przyjąć kolejną osobę, tu kolejną osobę, ja nie przyjmuję, bo jest mi to po prostu niepotrzebne, a żeby po prostu dać im jakieś tutaj rzeczy, żeby mogli się czymkolwiek zająć, to musiałbym ich do czegoś przydzielić, a że wszyscy mają jakieś tam podstawowe statystyki, to jest to trochę bez sensu. Jakieś tam misje się wypełniają, cały czas coś robię i teraz tak, samego Vaulta, czyli same drzwi od krypty mam na maksa. Tutaj mamy pierwszy super reaktor i on jest wymaksowany, chyba osiemnaście tysięcy kosztuje zupgrade'owanie czegoś takiego, biorąc pod uwagę, że musi prze-, mój, moich takich z dwudniowej wyprawy prze-, przyjść chyba trzech, żebym mógł taki jeden pokój zupgrade'ować, no to już sami wiecie, dlaczego to tyle trwa. Dwa dni chodzą, zbierają, potem jeden dzień wracają, potem znowu dwa dni chodzą, jeden, jeden wracają i tak cały czas coś trwa. E, ten super reaktor też jest na maksa, ten super reaktor też jest na maksa, więc mamy trzy super reaktory na maksa. Tutaj mamy czwarty reaktor, który jest po prostu takim, powiedzmy, pomocniczym reaktorem, e, który nie jest zupgrade'owany w ogóle. sześć tysięcy, potem osiemnaście jeszcze, więc ogólnie dwadzieścia cztery tysiące, żeby w ogóle zupgrade'ować go. Tutaj mamy, proszę bardzo, szpital, który jest zupgrade'owany na maksa, produkuje dwanaście tutaj naszych steampacków. Tutaj jest tak samo szpital, który e, produkuje dwanaście. Oczywiście te nazwy zmieniają się względem tego, jak bardzo sobie to rozbudujemy wszystko. No i tutaj mamy Science Center, które też rozbudowane jest na maksa. Możemy mieć trzydzieści Radaway i sześćdziesiąt steampacków na raz. O, dokładnie. Wygląda to w tej chwili mniej więcej tak, jak chciałem, żeby to wyglądało. I myślę, że najgorzej nie jest. Yy, no tak, tutaj tak jak mówiłem, tak jak zresztą było, Water Treatment Plant, czyli ten podstawowy do wody, ponieważ ludzie mieli wszyscy tutaj już percepcję na maksa, więc nie chciałem ich tak jakby, nie wiem, przeszkalać na, na endurance, tym bardziej, że nie mam tyle pieniędzy, żeby budować samych tych Nuka-Cola butlerów, więc to jest zupgrade'owane, ojoj, akurat woda przyszła. To jest zupgrade'owane na maksa, tworzę sobie tutaj czterdzieści wody, to mamy zupgrade'owane, no, <laughs> my god, zawsze coś tutaj musi przyjść.
To mamy również zupgrade'owane na maksa. Okej, musiałem się zająć jedną rzeczą. E, tutaj mamy oczywiście Purification Station i mamy go, o, nie zupgrade'owanego. Okej. Dobra, to muszę o tym pamiętać, że to trzeba zupgrade'ować, ale też osiemnaście tysięcy, widzicie, jakie to są po prostu koszta. No i to, co kosztuje najwięcej. Czemu cały czas jak na coś klikam, to akurat wychodzi? Nie wiem, nie rozumiem trochę. E, aha, bo teraz każe nam wodę zbierać, no rozumiem. E, mamy tutaj niezupgrade'owany i to będzie kosztowało piętnaście tysięcy i aż się boję szczerze pomyśleć, ile na kolejnym poziomie. Ze dwadzieścia pięć, trzydzieści? Szczerze mówiąc, nie wiem, obydwa są z tego, co kojarzę, na tym samym poziomie, tak jest. I na razie ta produkcja stoi sobie mniej więcej. Ehm, tutaj mamy zupgrade'owany, zupgrade'owany greenhouse na poziom chyba przedostatni. No w sensie jest na drugim, a są trzy, więc no osiemnaście tysięcy kolejne. Tutaj sobie poziomy pozbieramy. I tutaj mamy na max oczywiście cafete-, e, cafeteria. Dobrze, to wszystko jest z tego. Cały czas trzeba tu coś klikać, zbierać. Jakbym miał te roboty, to poszłoby szybciej, ale bez sensu jak dla mnie inwestować. Tu ktoś sobie jeszcze agility ćwiczy, chyba w ogóle ma maxa, tak. Nie mam go w ogóle gdzie wsadzić, bo tu agility max, tutaj jest sześć osób. Tutaj też jest sześć osób w tym pomieszczeniu i nie ma co z nim zrobić, trzeba będzie go po prostu przeszkolić na coś innego. Tutaj zupgrade'owałem sobie pomieszczenie do Endurance, które no, jest zupgrade'owane raz, nie upgrade'uję go drugi raz, bo kosztuje to bardzo długo, a z tego co zauważyłem, skraca czas o na przykład dziesięć minut, mają, nie wiem, sześć i pół godziny i dziesięć minut skróciło. Wow, no to naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo. Mm, co dalej? Tutaj jeszcze dwie osoby y, uczą się na naukowców, bo tyle potrzebujemy jeszcze, żeby tutaj sobie... Mm, kolejne zadanie. Żeby sobie tu wrzucić. Tutaj są cztery, tu jest pięć osób, tu jest sześć osób i tu jest... Tu są cztery osoby, czy pięć? pięć, czyli tu jedną i tu jedną i będziemy mieli po prostu maksa. Tu wszyscy są już wyszkoleni tak jak najbardziej tylko mogą. Nie wiem tylko, czy nie mam po prostu... O, mam na przykład Advanced... A nie, on ma Advanced. O, to ciekawie. A jak ten? Tutaj, o, ekspert. Aha, to, to okej, to całkiem ciekawie, muszę przyznać. E, tutaj możemy jej zamienić chociażby. Udało mi się dropnąć e, takie fajne jak, o, takie fajne rzeczy jak Professor Outfit, który dodaje jeden lucka, cztery inteligencji, co jest też dosyć ciekawą rzeczą, bo to jest zawsze jeden punkcik inteligencji więcej, trochę więcej lucka. E, nie mam niestety zbyt dużo ludzi, na których mógłbym to wykorzystać i nie mam też chyba zbyt dużo tych ubrań, dokładnie, już mi się skończyły. Ale tak poza tym jakieś tam ubrania na przykład do Agility, tak jak chociażby tutaj ona ma akurat pięć, więc jej nie dam. Faceci mają Ninja Outfit, który dodaje plus cztery chyba?
Tak, cztery agility, jeden luck. Więc w tym pomieszczeniu akurat są po prostu to jest spokój ninja sobie tak po prostu stoją tutaj. Nie ma, nie wiem, czy mam więcej tych ubranek takich od agility plus pięć. Nie, nie mam już nic ciekawego takiego, ale mamy Movie Fun Outfit, który dodaje percepcję. I możemy go chociażby sobie wykorzystać tutaj. Nie wiem, czy ona ma akurat plus pięć, więc no tutaj nie za bardzo. Nie za bardzo jest to potrzebne. Tu jest plus trzy, więc możemy jej dać chociażby... O, proszę bardzo, może sobie tutaj pracować. Kobiety mamy chyba tylko cztery na dwanaście, więc to nie jest zbyt dużo. Czy więcej mam takich ubrań, czy już nie? Już nie mam takich ubrań. E, czy to był Vault Suit plus pięć? Czy ja dobrze widziałem, czy, czy źle widziałem? Tak, Vault y, plus pięć. No i tak w ten sposób to sobie działa. Ja sobie tutaj e, wchodzę raz na jakiś czas, zbieram sobie te przedmioty, e, przekładam im jakieś przedmioty, jak coś fajnego znajdą i tak to, tak to działa po prostu w tej chwili. Tutaj zbieram im punkciki, tu jeszcze ćwiczą siłę, bo oczywiście jest ich jeszcze sporo potrzebnych do siły. E, tutaj sobie ćwiczą lucka, o, proszę bardzo. I poza tym, czego nie było ostatnio, to tu jest jeszcze jeden poziom, e, poziom pokój do lucka, w którym sobie tego lucka ćwiczą po prostu, czyli szczęście. O, nie przybliżaj mi gro, proszę cię. Co więcej, e, tu sobie ktoś stacjonuje, już zacząłem im dawać fajne bronie, czyli jakieś tam widzicie, że mam już trochę tych rzeczy pochowanych. Chociażby jak wejdziemy sobie tutaj, to jest jakiś Gauss Rifle szesnaście siedemnaście, tutaj jest jakiś Combat Shotgun trzynaście czternaście, tu jest jakaś snajperka dziesięć obrażeń, tu znowu trzynaście szesnaście, tu akurat jest zwykły pistolet, który można zamienić na cokolwiek innego, tu jest jakiś, jakaś strzelba czy cokolwiek takiego. I cały czas po prostu staram się im coś, coś tutaj powymieniać. Na początku wszystkim chciałem dać chyba te strzelby sześć osiem, potem się okazało, że wszyscy już mają te strzelby sześć osiem, więc zacząłem im dawać jakieś inne ciekawe tutaj rzeczy, typu na przykład no pistolety laserowe chociażby, bo one mają pewne siedem obrażeń, jak widzicie, to jest po prostu siedem, czyli zawsze zadadzą siedem i takim po prostu to daję, staram się od czasu do czasu właśnie, o, tu jeszcze nawet widzę, ktoś miał, nie powymieniałem, staram się od czasu do czasu komuś tam w każdym pokoju wymienić jakąś broń na coś troszkę lepszego, czyli coś, co zadawałoby trochę więcej obrażeń. O, tutaj jakiś karabin snajperski, tak żeby po prostu w każdym pokoju była przynajmniej jedna osoba, która zawsze ma coś powiedzmy lepszego. O, tu jakiś flamer możemy dać. E, tu jest już, widzę, jakaś fajna broń, to możemy, o, tutaj są nawet dwie fajne bronie. Tu jest jakaś snajperka. Tutaj jest pusta łapka, to pustą łapkę trzeba tutaj wrzucić chociażby to. Okej. I w ten sposób to sobie działa. Cały czas tutaj, o, Deathclaw attack, Deathclaw. Eee, teraz tak, eee, ten co stał tutaj, eee, Ty z tym Gaussem, leć tutaj. No i teraz, no trwa to o wiele szybciej, bo oni już nie padają, powiedzmy, padają, no nie tracą całego zdrowia, czy trzech czwartych zdrowia na pierwszym pokoju, tylko są w stanie już zadać na spokojnie tyle obrażeń, że po prostu te, te deathclaw'y e, dostały tyle obrażeń, że jak wchodzą do drugiego pomieszczenia, to zazwyczaj już drugi ginie. O. I teraz tego musimy z powrotem przetransportować do jego pomieszczenia. Zaraz jeden powinien zginąć. Oni mają tu fajne bronie. Zazwyczaj zauważyłem, że właśnie tak schematycznie jak wchodzą, to idą od razu do pokoju na prawo. O, jeden właśnie zginął, o tym mówiłem. Teraz tu wejdą, zapewne zginie drugi. Niestety nie mam broni, nie wiem, dwadzieścia obrażeń plus, żeby ginął zawsze już pierwszy na pierwszym pomieszczeniu, bo nie jest chyba możliwe, żeby w ogóle wybić wszystkie na pierwszym pomieszczeniu. To jest chyba raczej niemożliwe. Chociaż nie wiem, może jakbym zebrał w pierwszym pomieszczeniu tam na sześć osób same najlepsze bronie, to może, może by coś wyszło. Czasami jest tak, że jeden przeżywa na przykład po czwartym pomieszczeniu, wchodzi do piątego i nie zdąży nic zrobić i po prostu upada. No i widzicie, zginęli. Bardzo ładnie poszło. Mary, Linda oczywiście stąd wszyscy uciekają, teraz zaczną wracać. E, tu jest jeszcze jedna osóbka, którą musimy sobie przyjąć. Jest to James, który standardowo coś tutaj przynosi. Jest, patrzcie, Enhanced Shotgun trzynaście piętnaście, Gauss Rifle szesnaście siedemnaście. E, resztę rzeczy to ja w ogóle sprzedaję, nie patrzę. Tutaj dwanaście czternaście, tutaj plus pięć, dziesięć obrażeń. On już ma naprawdę bardzo fajne skille. Plus pięć Endurance. On już tu przynosi bardzo fajne rzeczy. E, niektóre oczywiście sprzedaję. O, tutaj zaznaczone było. Bang, bang, bang. Tutaj Professor Outfit to oczywiście też bierzemy, bo będzie nam przydatne później. I on już przynosi sporo, sporo niebieskich przedmiotów. E, przyniósł też siedem tysięcy kapsli, więc no nie jest to mało, jak mówiłem, ale niestety trzy doby, czy praktycznie nawet cztery, nie ma go po prostu w naszej krypcie i cztery doby trwa właściwie to, żebym mógł zupgrade'ować sobie jeden pokój. Niestety tak to wygląda, dlatego to wszystko się tak dłuży, mam nadzieję, że to po prostu rozumiecie, ale chcę wam pokazać, ile to po prostu jest w stanie wyprodukować czegokolwiek w trakcie, gdy po prostu już jest wszystko wymaksowane. O, tutaj Philip Snow sobie na przykład chodzi, coś sobie zebrał, tutaj jest Ronald Campbell, tutaj jest Jessica Duncan, Matthew White i Noah Wood. Noah y, expi się dopiero, a kogoś jeszcze wziąłem, Matthew, Jessica, Ronald, Ronald, Ronald Campbell. To jest też nowa osoba, którą zatrudniłem właśnie do chodzenia. Nabiłem jej pięćdziesiąty poziom i ona sobie po prostu tutaj e, derpi. Oczywiście naszego Jamesa z powrotem wyślemy, bo nie ma go co tutaj trzymać w krypcie, niech idzie po prostu zbierać nam wszystkie fanty. I tak to zazwyczaj się odbywa, że ich po prostu zbieram, oni wychodzą z powrotem, więc Nic, nic nadzwyczajnego wartego pokazania, bo jest to dosyć monotonne. Ogólnie to chciałem wam właśnie pokazać, jak to się powoli tutaj rozwija, że jest ten właśnie nowy pokoik na Halloween, że twórcy cały czas o grze pamiętają, nie stworzyli jej po prostu, żeby ludzie sobie pograli i, i koniec. No i jak widzicie, sześć tysięcy mam w tej, szesnaście tysięcy mam w tej chwili i będę musiał cały czas sobie po prostu zbierać tutaj jakieś kolejne rzeczy, żeby móc cokolwiek tutaj zrobić. To możemy sobie sprzedać. Niestety te bronie wszystkie kosztują po dziesięć, o, tamta kosztowała sto. Nie jest mi to potrzebne, o. Zostawiam tylko te lepsze, które, jak mówiłem, od czasu do czasu wymieniam, pewnie też je wymienię niedługo. E, Armored Vault Suit, tego też nie potrzebujemy. Lab Coatów też już nie potrzebujemy. Study Rider. To zostawiam, bo nie wiem, ile jeszcze będę potrzebował ludzi na Endurance. To sobie sprzedamy. Military Fatigues też nie wiem, bo będę potrzebował na pewno ludzi z militariów właśnie do reaktorów. I nie wiem, ile będę tych ubrań jeszcze potrzebował. No i to właściwie by było na tyle, to co chciałem wam pokazać. Tak to się sprawuje w tej chwili. E, cały czas jest co zbierać. A, jeszcze mogę wam pokazać jednostki. Mamy cztery tysiące dwieście jednostek mocy w zapasie, jeśli chodzi o energię, więc no tutaj jest trzy tysiące, nie wiem ile jest ogólnie zapotrzebowania, ze trzysta, czterysta, a my mamy no dziesięciokrotność właściwie, więc y, tutaj nam nic nie grozi. Tutaj jest tak, no nie wiem, dwadzieścia pięć procent, to może ze dwieście i tutaj tak samo ze dwieście, a mamy czterokrotny zapas, więc działa to sobie w tej chwili jak najbardziej dobrze. Energii jeszcze ani razu nie udało mi się zapełnić, mimo że czasami wchodzę i na przykład, wiecie, klikam sobie na reaktor, bo to jest pięć procent, czym bardziej wyszkolona załoga, tym mniejszy procent na to, że coś się nie uda. I widzicie, że tutaj wchodzi na przykład osiemdziesiąt pięć punktów, a nie jest to zbytnio w stanie zapełnić po prostu tego. Ani razu jeszcze nie było to po prostu na fulla. Cały czas coś się używa, cały czas coś się zużywa i po prostu tak to sobie działa. Woda oczywiście i jedzenie jest calutki czas, bo jeśli nie ja, to właśnie roboty sobie chodzą, kręcą się i właśnie e, zbierają to wszystko. Zastanawiałem się też, czy robotów nie wysłać na zbieranie kapsli, ale nie wiem, czy jest to opłacalne, bo nie wiem, czy one szybciej zbierają te kapsle. Wiem, że na pewno po prostu zbierają kapsle e, same, jeśli chodzi po prostu o kapsle, same kapsle. A czemu on tu stoi na Endurance i jest w tym ubraniu? Dobra, nie rozumiem. Wrzućmy mu jakieś zwykłe takie ubranie. O, niech sobie siedzi tak. Okej. No i to właściwie było na tyle. Mam nadzieję, że taki krótki epizod, powiedzmy, podsumowujący wam się podobał. Cały czas oczywiście lag jest na poziomie dziewięćdziesiąt siedem. To właściwie się nie zmienia, cały czas jest tak samo, bo niektórzy sobie po prostu chodzą na przykład, o, mam kilka osób, które chodzą sobie po prostu tak po wolcie i nie robią nic, więc one mają zazwyczaj pięćdziesiąt procent i nic z tym nie robię, bo jest mi to po prostu niepotrzebne. Nie zwiększam też liczby miejsc mieszkalnych. No i cóż, do usłyszenia za jakiś czas, pewnie w ostatnim odcinku, gdzie zaprezentuję wam, jak ta cała struktura działa sobie, kiedy już wszyscy są wyszkoleni na maksa i już nic więcej nie można z nimi zrobić. Póki co, dzięki serdeczne, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, do zobaczenia w ostatnim odcinku. Trzymajcie się ciepło, no i cześć!